Poczucie bycia chcianym czy potrzebnym w życiu wydaje się czymś bardzo ważnym. Natomiast warto zapytać, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Czy jeśli ktoś nie czuje się potrzebny czy ważny, to znaczy, że jest coś z nim gorzej, że jest gorszy czy mniej wartościowy? Najczęściej takie poczucie, że muszę być potrzebny czy muszę być chciany, aby móc czuć się spełnioną osobą w życiu, pochodzi jeszcze z czasów, kiedy jesteśmy dziećmi i przeszkadzamy w domu. Nie czujemy się dostrzegani, nie czujemy się ważni, nie czujemy, że mama z tatą czy opiekunowie poświęcają wystarczająco dużo uwagi i czasu. I wydaje nam się, że jesteśmy po prostu niepotrzebni w tym domu jak piąte koło u wozu. Kiedy dziecko czuje się w ten sposób, powstaje w emocjach pewnego rodzaju deficyt i wiąże się to potem z poczuciem wartości. I w dorosłym życiu, żeby podbudować sobie wartość, angażujemy się w jakieś cele, w jakieś role, po to, żeby czuć, że mamy wartość, że jesteśmy ważni, że jesteśmy potrzebni, że się liczymy w oczach innych, że nasza egzystencja ma jakikolwiek sens, dlatego że nie dano nam w dzieciństwie do zrozumienia, że nasza egzystencja ma sens tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu jesteśmy. I kiedy pojawia się w dorosłości takie uczucie, że na przykład kończy się jakaś rola, powiedzmy matka już nie jest matką w sensie takim, że dzieci wychodzą z domu, albo ktoś kończy jakieś ważne zadanie, w którym był na przykład cenioną czy ważną osobą. Takie momenty sprzyjają temu, że człowiek nagle czuje, że jego wartość spada, że nie ma już znaczenia, że jego życie nie ma już sensu i pojawia się to uczucie: jestem niepotrzebny, czuję się nieważny, czuję się niechciany i wewnątrz wywołuje to duże uczucie pustki, rozpaczy i jeszcze innego rodzaju emocje. Jeśli jesteś osobą, która w dzieciństwie właśnie doświadczała takiego niedostrzegania, pomijania, dawania do zrozumienia, że przeszkadzasz i wywoływało to uczucie, że jesteś mniej ważny, czy gorszy, czy się nieliczący, czy niewystarczająco dobry, pozwól sobie wejść przez chwilkę w kontakt z tymi uczuciami, opukując sobie punkt gamma.
I kiedy jesteś już w kontakcie z tymi uczuciami, zacznij opukiwać punkt karate i powtarzaj. Mimo że czuję się taki niepotrzebny, dla nikogo się nie liczę, to teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję się taki niechciany i niepotrzebny, dla nikogo nie jestem wystarczająco ważny. Czuję, że moje życie nie ma sensu. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję się taki niepotrzebny i niechciany, jakbym zupełnie nie miał wartości. Nikt mnie nie chce, nikt na mnie nie zwraca uwagi i nie wiem, co mam z tym zrobić. Czuję taką pustkę w środku. To teraz i tak akceptuję siebie całkowicie i głęboko. I brew? Czuję się taki niechciany. Bok oka i taki już nikomu niepotrzebny. Pod okiem czuję, że moja wartość jest mała. Pod nosem, że nikomu na mnie nie zależy. Broda, nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić. Obojczyk, czuję, że nie jestem wystarczający taki, jaki jestem. Pod pachą, nie robię nic ważnego. Głowa, dlatego nikomu już nie jestem potrzebny. Brew, ciężko mi z tą samotnością i z tą pustką. Bok oka, to uczucie znane jest mi od bardzo dawna. Pod okiem, w domu rodzinnym nikt nie dawał mi odpowiedniej uwagi. Pod nosem plątałem się z kąta w kąt. Broda, w takim poczuciu, że niewiele znaczę. Obojczyk, bo gdybym znaczył pod pachą, to mieliby dla mnie czas i uwagę. Głowa, czułbym się ważny i potrzebny. Brew, jak ktoś, kto ma prawdziwą wartość. Bok oka, ale w moim domu nie było tego.
Pod okiem. I zobaczyłem, że liczę się tylko wtedy, pod nosem, kiedy spełniam jakieś wymagania i zadania, które są dla kogoś użyteczne i ważne. Obojczyk. I pomyślałem, wtedy mam wartość. Pod pachą, kiedy robię i kiedy inni to przyjmują. Głowa, a kiedy nie mam żadnych zadań, brew, wtedy znowu jestem nikim. Bok oka, wtedy znowu wpadam w tą pustkę. Pod okiem, bo taki jaki jestem, nie jestem potrzebny. Pod nosem, tak mi przykro, że w moim domu tak było. Broda, akceptuję, że to nie była moja wina. Obojczyk, bo takie były warunki. Pod pachą, albo po prostu nie umieli inaczej. Głowa, naprawdę przykro mi, że mnie to spotkało. Brew, ale teraz przynajmniej wiem, że to nie moja wina. Bok oka, ze mną wszystko było w porządku. Pod okiem, tylko wtedy jeszcze tego nie wiedziałem. Pod nosem, uwalniam się od tego uczucia, że jestem niepotrzebny. Broda, oni naprawdę nie umieli inaczej. Obojczyk, a ja sobie tak to wytłumaczyłem po dziecięcemu. Pod pachą, że to widocznie moja wina. Głowa, że nikt się mną nie interesuje. Brew, nikt mnie o nic nie prosi. Bok oka, i tak mi zostało. Pod okiem uwalniam tą dziecięcą interpretację. Pod nosem, bo wiem, że zawsze miałem i mam wartość. Broda. Wybieram spokój, kiedy myślę o tym. Obojczyk, że ktoś się mną może nie interesować. Pod pachą, to nie dlatego, że ze mną coś jest nie tak. Głowa, po prostu ktoś ma coś innego na głowie. Brew, akceptuję, że jestem wartościową osobą, jak wszyscy inni. Bok oka, że nie muszę robić niczego ekstra.
Pod okiem, żeby być kochanym i szanowanym. Pod nosem, może nie mam tego w nawyku, bo tego mnie nie nauczono. Broda, ale to nie szkodzi. Obojczyk, teraz akceptuję, że niezależnie od tego, co robię, pod pachą jestem potrzebny na tym świecie. Głowa, gdyby tak nie było, brew, to życie by mnie nie stworzyło. Bok oka, jestem zawsze cenny w oczach życia. Pod okiem, więc zamiast się załamywać i wmawiać sobie te bzdury, pod nosem uwalniam się już od tracenia na to czasu. Broda i wybieram życie, wybieram siebie. Obojczyk, jestem potrzebny, bo jestem. Pod pachą i mogę to zamanifestować tak, jak mam na to ochotę. Głowa, akceptuję siebie i to, że zawsze byłem i zawsze będę potrzebny. I weź głęboki oddech.